Cześć, cześć. Słuchajcie, chwilę mnie nie było, bo miałem duży, dużo pracy w firmie. Koniec roku, przełom roku, tak, czyli jakieś tam, kurde, inwentaryzacje i takie rzeczy, ale jestem. Słuchajcie, dzisiaj yy, chcę Wam po-, poopowiadać, pokazać mm, coś na temat pras Arbor, czyli tych takich pras, yy, jak ja do tej pory korzystałem z wiertarki kolumnowej, z osadzoną wiertarką, yy, <clears throat> do osadzania, do osadzania pocisków, tak? Słuchajcie, zamarzyła mi się prasa, która ma y, możliwość y, kontroli siły osadzania pocisku. Wiem, że są dwie takie gotowe, czyli y, prasa, prasa K M A, y, taka mechaniczna, y, i jest w Stanach facet, który robi prasy, y, ja tu mam ściągaweczkę, będę się nią posiłkował, dwadzieścia jeden S C Hydro Arbor. Prasa, którą facet robi z hydraulicznym, jak to powiedzieć, z hydraulicznym elementem wykonawczym, który mierzy siłę osadzenia. I tak, prasa, prasa K M Precision, tutaj ją spróbuję wyświetlić. Prasa K M A. Prasa K M A dostępna u nas w kraju, tak, około tysiąc pięćset złotych do tej pory kosztowała. Fajna prasa, fajne pieniążki. Szukałem prasy tej hydro, prasy dwadzieścia, tej, tej dwadzieścia jeden S, S, S T. Słuchajcie, w Polsce nie znalazłem nawet żadnej wzmianki, żeby gdziekolwiek, kiedykolwiek była w sprzedaży. Można ją sobie zakupić w Stanach, tak? Koszt trzysta pięćdziesiąt dolarów w Stanach, koszt zakupu, czyli tysiąc trzysta złotych. Musimy do tego doliczyć oczywiście cło i transport. Najbliższe miejsce, jakie znalazłem w Europie, słuchajcie, jest dostępna na Wyspach. U Brytyjczyków, u Brytyjczyków ta prasa kosztuje pięćset czterdzieści funtów, <laughs> czyli dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Jeszcze fajniejsze pieniądze. <laughs> Ale ja bardzo chcę, chcę mieć taką prasę. Chcę mieć taką prasę, pff, nie wiem, czy tylko chcę, czy będę z niej korzystał na dłuższą metę. Myślę, że chyba będę, ale znacie mnie już na tyle, że wiecie, że lubię mieć, a niekoniecznie chcę dużo wydać. Tak, więc szlifierka, wiertarka, młotek, przecinak na warsztat. I to jest moja odpowiedź Na te prasy. Zobaczę, czy macie ostrość. Ewentualnie poprawię. Dobra. I jedziemy. Słuchajcie, czyli w dalszym ciągu mój statyw od wiertarki kolumnowej i dorobiłem sobie taką przystawkę. Taką przystawkę właśnie postawiłem na hydro. Tak pokrótce, na szybko, co jest, z czego powstała. Prasa powstała z manometru, który glicerynowego, bo chciałem, żeby nie drgał, który kupiłem na znanym naszym portalu aukcyjnym, prawda? Tutaj elementem wykonawczym, czyli tym, który generuje ciśnienie hydrauliczne, jest w tym, w tym plastikowym bloku, nie, nie, nie chcę się tego rozkręcać, nie trudno sobie będzie wyobrazić, jak to działa. Jest wysprzęglik od Deulanos, słuchajcie, kupiony jako nowy, oczywiście zamiennik. Dotoczyłem taką redukcję z plastiku, w której jest zamocowany. Od spodu dorobiłem taki popychacz, który tam w środku chodzi. No, zwykły popychacz, tak, który uruchamia tłoczek, tłoczek w wysprzęgliku. E, tak na szybko. Słuchajcie, e, oczywiście z racji tego, że nie siliłem się na przeliczanie powierzchni tłoka do siły, tym bardziej, że nie znam siły osadzenia w, nie wiem, w kilogramach, w newtonach, w jakiejkolwiek jednostce, więc kupiłem to tak, że tak powiem, na pałę, mając nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Nie wyszło w pierwszym, w pierwszym podejściu, słuchajcie, ponieważ mm, odczyt zegara, czyli zakres zegara był za mały. W momencie, kiedy próbowałem osadzać, kończyła się skala. Wewnątrz wysprzęglika, jak go rozbierzemy, jest sprężynka, która ma za zadanie cofać tłok. Miałem dwa wyjścia, tak? Albo kupić zegar o dużo większym zakresie. Mój zegar jest w tej, mój zegar jest kupiony do, z zakresem od zera do sześciu bar. Po próbach wyszło mi na to, że trzeba by było kupić zegar szesnastobarowy, ale przy tym samym obrocie wskazówki od zera do sześciu i od zera do szesnastu, mm, tak jakby tracimy precyzję, bo mm, no bo podziałka jest większa, tak? Nie chciałem. Chciałem, żeby zostać, żeby został ten zegar, czyli możliwie z, naj, z najmniejszą podziałką, żeby był najprecyzyjniej po-, pokazywał siłę. Więc postawiłem na to, że trzeba w jakiś sposób zredukować ciśnienie. Najprostszym sposobem, słuchajcie, wymontowałem, rozmontowałem wysprzęglik, wyjąłem tłok, wyjąłem tą oryginalną sprężynkę, która cofa tłok.
Ech, i postawiłem na to, że trzeba zastosować jakąś twardszą sprężynkę, która po prostu przejmie część energii potrzebnej do osadzenia pocisku. Podjechałem do kolegi, który prowadzi warsztat samochodowy. Przywiozłem całe stado różnych sprężynek, czyli między innymi były to sprężynki zaworowe. I po próbach udało mi się dobrać sprężynkę, która pozwoliła prawidłowo zadziałać urządzeniu. Słuchajcie, sprężynka pochodzi od... Mm, Od czego, od czego już Wam mówię? Od Audi jeden osiem, od napinacza paska rozrządu. Tam jest taki napinacz też taki hydromechaniczny, tak? Czyli on dostaje ciśnienie oleju z silnika. Na podobnej zasadzie działa jak tu jest taki tłoczek i taka fajna sprężynka tam była, która idealnie podpasowała. Na szybko o kosztach. Jaki koszt? No, tak jak mówiłem, prasa K M A półtora tysiąca złotych, prasa dwadzieścia jeden S T tysiąc trzysta w Stanach plus cło, ewentualnie dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt z wysp. Jakie mamy koszty tutaj? Słuchajcie, manometr kupicie, manometr kupicie na ale coś tam. Taki manometr, dokładnie taki, kosztuje około trzydziestu sześciu złotych, już z kosztem wysyłki. Wysprzęglik na tym samym portalu znajdziecie za mniej więcej trzydzieści jeden złotych, już z kosztem wysyłki. Nie wiem, nie potrafię wycenić tego kawałka plastiku, z którego wytoczyłem redukcję i ten popychaczyk, bo kupiłem go dawno, nie wiem, no strzelam. pięć złotych, siedem złotych. Yy, czyli mamy koszt zegara i wysprzęglika to jest sześćdziesiąt siedem złotych. No plus ten kawałek plastiku, tak, plus, plus jakaś robocizna. Yy, czy działa? Yy, zrobimy krótkie cięcie. Ja tu się przygotuję z próbkami. Tutaj jak widzicie już jakieś próby były przeprowadzane yy, i pokażę Wam, czy działa. Do zobaczenia za chwilę. No dobra, słuchajcie, po krótkiej przerwie to, co słyszycie, co huczy w tle, to włączyłem sobie y, moją wyżarzarkę y, indukcyjną. I teraz tak, y, co zrobimy? Y, to są, słuchajcie, łuski po amunicji fabrycznej, które zostały wystrzelone z mojego karabinu. Strzelane raz, nieelaborowane. Wyjmiemy sobie na przykład cztery. I tak. Co będę chciał zrobić? Słuchajcie, będę chciał zrobić tak. Dwie puścimy, dwie puszczę przez... Yy, może jakoś je sobie oznaczę. Yy, dwie puszczę przez yy, wyżarzarkę. Dwie zrobimy bez wyżarzania, żeby może nam wtedy pokaże, Mój patent, czy jest jakaś różnica. Także tak, dwie oznaczone idą do wyżarzenia. Poszła jedna. Poszła druga. Ach, gorące. Czekajcie, ja wyłączę może maszynę, żeby nie huczała. Ok. Co mam zamiar zrobić? Mam zamiar obie pary łusek. Mam zamiar obie pary łusek, słuchajcie, poddać temu samemu procesowi. Tu mam zimne, niewyżarzane, tak? Czyli zrobimy tak. A, może odrobinkę oleju, żeby nie na sucho. Zrobimy format szyjki. Ok. To samo zrobimy z wyżarzonymi. Mam nadzieję, że już je dam radę wziąć do ręki. O, jeszcze ciepłe. Ale na ciepło będzie miło. Dobra, mamy to. Teraz zmienimy matrycę. Teraz troszeczkę rozciągnę szyjki, żeby uzyskać kalibrację. Niewyżarzane i wyżarzane. Dobra. No i przeczyszczę je, żebyśmy mieli pewność, jak się osadzają. Czy równo. Mamy wyżarzone.
I zimne. Dobra, słuchajcie, mała przerwa. Zmienię perspektywę, żebyście widzieli, co się dzieje na zegarku. I wracamy do pracy. No dobra, słuchajcie. Pociski. A, matrycy nie wziąłem. Sekundkę. Już jesteśmy z matrycą. Dobra. Hmm. To są te po wyżarzaniu. Tu są niewyżarzane. I jedziemy. Spróbujemy na niewyżarzonej. Osadzony. Widzieliście, pokazało jeden bar, jeden z haczykiem. Zobaczymy, czy przy drugiej, też niewyżarzanej, czy będzie podobnie. Um, <laughs> patrzcie, nawet, nawet nie zadziałał zegar, a już osadził się. Dobra, spróbujemy, spróbujemy powtórzyć na wyżarzonych. Czy będzie jakaś różnica? Nie zadziałał. Nie zadziałał. Czyli wchodzi poniżej zakresu siły. Czyli takie dziwne rzeczy. Słuchajcie. Opa. Tu mam obrobione swoje łuski, z których strzelam, czyli Lapua. Zobaczymy, co się stanie na moich łuskach. One już są gotowe, sformatowane, czekały na elaborację. Zobaczymy, co się stanie na łuskach, które ja przygotowuję. Tam, jak widzieliście, raz było, raz nie było. Jedziemy.
Zaczyna się wprasowywać. Mamy dwa bary. Wprasowany cztery bary, cztery z haczykiem, cztery, trzy. Wprasowany na mojej. Sprawdźmy na drugiej. Jedziemy. Wprasowuje się. Zobaczymy, jaką siłę uzyskamy finalnie. I wprasował się. Mamy cztery, cztery bary. Czyli tą, tą, ta była cztery trzy, ta się wprasowała przy czterech barach. No, czyli łuski obrobione, przygotowane typowo pod mój karabin, moje łuski, łuski, które, łuski, które były po prostu po odstrzelonej fabrycznej amunicji. Czekajcie, może jeszcze jeden. Zobaczymy, czy, czy powtórzy się, czy powtórzy się siła osadzenia, bo aż sam jestem ciekaw, bo to wszystko to jakieś były próby na jakichś przypadkowych łuskach. Dobra, wprasowuje się. Wprasował się. Zobaczymy, gdzie się zatrzyma. Cztery bary. No to tak, widzieliście. Działa. Moje łuski. Nie wiem, czy to jest dobre, później mi wyjdzie w czasie. Jak już będę, będę elaborował amunicję, zobaczymy, czy ten, ten pomiar, te cztery, cztery, trzy bara, czy to będzie jakieś powtarzalne, czy to będzie jakiś inny rozrzut, nie wiem, jeszcze nie próbowałem. Słuchajcie, film jest świeżo po zmontowaniu, także ja teraz będę sobie spokojnie to testował. Widzieliście, jak było na przypadkowych łuskach, takich strzelanych z amunicji fabrycznej. No co, mam nadzieję, słuchajcie, że urządzenie się sprawdzi, że będzie działało. Kiedyś tam Wam opowiem, jak będzie okazja, czy, czy działa i jak działa. A tymczasem trzymajcie się, hej!